To najsłynniejszy pirat drogowy w całej Wielkiej Brytanii. W 2017 roku Thomas Davis przejechał 1353 km z północnego krańca Szkocji na samo południe Kornwalii w 9 godzin i 36 minut, podczas kiedy Google Maps szacuje tą trasę na ponad 15 godzin jazdy. Nasz bohater oczywiście śmigał Audi S5 4.2 V8. Całą trasę przejechał ze średnią prędkością 145 km na godzinę, zahaczając o 105 fotoradarów. Oczywiście całym tym wyczynem pan kierowca musiał się pochwalić w internecie i sam siebie sprzedał. Postawiono mu bardzo wiele zarzutów, w tym na przykład to, że korzysta ze zbiornika paliwa bez homologacji. Podczas pierwszej rozprawy sędzia uznał, że grozi mu do 6 lat pozbawienia wolności. Później sprawa się odraczała, odraczała, aż w 2019 roku przejął ją inny sędzia. Nowy sędzia odrzucił bardzo wiele dowodów, na przykład dźwięk jego wykrywacza fotoradarów, ponieważ uznał, że to mogła być zwykła kuchenka mikrofalowa. No bo kto nie wozi kuchenki mikrofalowej w aucie, błagam was. Jak się okazało, sędzia był fanem wyścigów i dwa razy do roku odwiedzał tor Nürburgring. Ostatecznie Tomkowi się poszczęściło i został oczyszczony ze wszystkiego. Tego się chyba nie spodziewaliście, co? Bo ja też nie. Kto nie obserwuje, temu korba bokiem wylatuje.